Nie, spróbuję jeszcze przetnę, będziemy po kawałku szli. No powiem wam, że cztery rzuty, trzy ryby. Witam was serdecznie, Piotrek z kanału Z... Hit me baby one more time, ale zaspany jestem. Witam was serdecznie, z tej strony Piotrek z kanału ZaFISHoVANi. Mamy pierwszego maja i jadę na szczupaki, co nie jest żadną niespodzianką. Pogoda dzisiaj jak w lato, dwadzieścia siedem stopni, będzie mega lampa. Poprzednie dni były zimne, więc wydaje mi się, że powinno to fajnie wpłynąć na ryby. Woda nie jest, woda jest zimna, ale dostanie takiego fajnego impulsu. Sezon rozpocznę na dwóch jeziorach, to są takie nasze standardowe szczupakowe jeziora w okolicy Szczecina. E, dopiero później przeniosę się na takie bardziej wymagające, większe wody. Na razie mam chęć po prostu zrobić kilka brań, złowić jakieś ryby. Nie będą to pewnie jakieś rekordowe okazy, ale, ale bardziej chodzi o to, żeby sobie z przyjemnością połowić w fajnym klimacie. A następne wypady to będzie już Rugia, to będzie już e, tutaj okolice naszego Zalewu Szczecińskiego, Zatoki, także trzymajcie kciuki, a ja grzeję nad wodę.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
No, jak widać, konkurencja nie śpi, no ale nie spodziewaliśmy się pierwszego maja, że będziemy sami. Myślę, że będzie na pewno kilkanaście, jak nie więcej łódek. No, jesteśmy na miejscu. Dobra wiadomość jest taka, że stan wody bardzo przyzwoity w porównaniu do zeszłego roku. Zresztą na wszystkich rzekach stan wody jest spoko, więc nie spodziewałem się, że tu będzie inaczej. Normalnie tu się ciągnęło ponton w błocie, a teraz można komfortowo sobie wypłynąć. Zła wiadomość jest taka, że już pierwsze ekipy się zwinęły. Twierdzą, że nic nie bierze, że woda brudna, ale <clears throat> jako że my nie z pierwszej łapanki, to wiemy, że przyjdzie moment, że się ryby odpalą. Ja myślę, że słoneczko przygrzeje im, to się obudzą z letargu. No minusem jest to, że pontonów jest chyba z piętnaście. No ale mówię, majówka, nie spodziewałem się, że będzie inaczej. Wszystkie jeziora oblegane. Także na spokojnie, po swojemu będziemy czesać wodę. Można pływać silnikiem elektrycznym, to też jest ewenementem na tej wodzie. Nie zawsze można. Także dla mnie jest pięknie. Zaczynamy. Czas oddać pierwsze rzuty. Zacznę nietypowo, na lekko.
No, coś tam jakiś okoń gania. Przynęta pikszat siedemnaście centymetrów. Oj, kołowrotek po morzu mocno dostał szumu. Widzę. Fajnie, jest trochę wody, więc można poanimować tą przynętą. Na razie kilka rzutów rozgrzewkowych i czekamy na szczupaczki. Na razie nic się nie dzieje na wodzie. Zmieniłem na małego sliderka. Widzę, że wszyscy tu duże przynęty rzucają. Spróbuję na coś małego, może jakaś powolniejsze prowadzenie. Nieaktywna ryba uderzy. Na razie spławów nie ma, ataków nie ma. Tutaj dosyć dużo, jak żeruje szczupak, bardzo efektownie widać, jak atakuje rybki, także czekamy na aktywność. W końcu coś, coś się zadziało. Mniej więcej w tamtym miejscu uderzenie szczupaka. Obrzucamy dokładnie to miejsce większą, mniejszą przynętą. Może powoli obudzą się z majówkowego letargu te nasze szczupaki. Jak na razie to tutaj efekty mizerne, jakieś tam mini szczupaczki widziałem, okonia ktoś złapał, ale, ale to nie to, na co czekamy.
Widzę, nie pierdol. O, patrz, gdyby to już chyba została. A to tych początek, czy nie?
Nie, spróbuję jeszcze przetnę, będziemy po kawałku szli.
Masz nóż? Ale to jest stara siatka. Siatka już po.
To trzymajcie, żeby nie zgubić, nie?
Tak, tak. Lina jest dobrze. Kolejny tutaj, ale karaś. Ja pierdziu. But wpadł. Jebie i to nieźle. Ale powiem wam, karasie, pa. Ciągnie. Nie, to chyba już koniec.
To, to już koniec.
Kolejny
I siupak numer dwa.
Wypinamy, nie męczymy. Bye bye. No i szczupak numer trzy. No, taki minimalnie lepszy. Ładnie skacze. I rybka wypuszczona. No powiem wam, że cztery rzuty, trzy ryby. To już nie przypadek. Jaki cichy.
Mogą brać.
Chyba się odpaliły.
Trzy rzuty, trzy ryby.
Cztery rzuty, trzy ryby. Po dobrej stronie siaty stanąłem. Delikatnie. Dobra, tak jest okej. Jest rybka numer pięć. Rozmiar ten sam. A nawet mniejszy. No ale co zrobić? Łowimy co bierze. Nie wybrzydzamy. Siema! Jak tam moi ulubieni youtuberzy łowią? No było, było. Tam pod trzcinki płyńcie, jak chcecie sobie połowić.
Mieliśmy tam jedna to pięćdziesiąt.
Tak? No ja tak trafiłem, że w czterech rzutach trzy ryby. O Jezu, wiatr. No tak pięć złowiłem, ale takich do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu. Nie. No ale to tam w jednym miejscu stoją, nie? Tutaj gdzieś pewnie są, tylko nie żerują. No konie ładne dziadki złapały dwa takie.
Tak, pokazywali nam, no.
Takie teraz, nie?
trzydzieści pięć tam wtedy.
No. Widziałem, że ładne.
Na długo zostajesz?
W sensie nie, na jeden dzień. No nie wiem, zobacz, co się będzie działo, taka pogoda, kurwa, że nie wiem, czy się nie ugotuje.
No, my specjalnie posmarowaliśmy tym kremem.
Nie upiek. No ja też się posmarowałem, kurwa. Na morzu byłem, to serii tak zjarałem, że muszę kurwa uważać.
Fajne.
No, klimacik dobry wam powiem. Polecam kiedyś, jak będzie możliwość, nawet takim pontonikiem przy dobrej pogodzie.
A da się?
No, puf, tylko tam trzeba pogodę trafić, wiadomo, no na falach nie. Ale jak flautę traficie, to się da. Mówię, chcecie się pobawić, tam jest taka zatoka wchodzi, to z tej zatoki brały tak ładnie. Chłopaki też tam parę brań zrobili, więc... Dobra, pora coś zjeść, wypić kawkę. I pojedziemy teraz środkiem wody, spróbujemy jakąś rybę do fotki złapać. Starczy już <clears throat> parę brań zrobionych, więc majówkowy plan minimum wykonany. Spróbujemy teraz przechytrzyć większą rybę. Myślę, że woda się szybko nagrzewa. Ja myślę, że te ryby się odpalą niedługo. No może tu są, to wiemy. Co tu mamy? Mamy tu... Ale pożar.
No jeden nam dostrzelił żarł.
Ale pożar. Gumą obrotówkę. Wow. Tak nie rób. Chciałem po dobroci. No już się puszczam. Wypuszczony. No płyń, kolego, płyń.
A jakie czucie na tego kija, Olek? Bardzo zajebiste. A to mała ryba.
No płyniesz? Płyniesz. Dobra. Poszedł. Zobaczcie sobie przynętę. Pół guma, pół wirówka. Z tego co pamiętam, to kiedyś Kacper mi dał i mu nie oddałem, więc w sumie kradziona. A rybkę złowiła.
Wszystkie brania dzisiaj, jakie zrobiłem, to na małe przynęty, na duże nie miałem dotknięcia. Wszystkie brania na płytkiej wodzie, środek wody też nic się kompletnie nie działo, praktycznie całe jezioro po trochu obłowiłem, raczej inni też bez brań ze środka, tylko i wyłącznie spod trzcin, tak jakby jeszcze siedziały schowane i co jakiś czas wychlały łeb. No ta woda jeszcze jest zimna, to ostatnie dwa trzy tygodnie były zimne, więc podejrzewam, że jest poniżej dziesięciu stopni temperatura. Chociaż teraz fajnie grzeje, to powinno taką płytką wodę szybko nagrzać. Nie jest głębokie jezioro, więc... Ale nic się nie dzieje, wszystkim nie ma ataków. Przestały się też spławiać białoryb, przestał się spławiać. Ogólnie plaża. Na małe przynęty pewnie tych maluchów by nałapał więcej. No ale fajnie byłoby jeszcze jakąś taką rybkę do zdjęcia. Jak już parę brań się zrobiło, zaliczyć. Tutaj fajne wyniki, jeżeli chodzi o wymiary, były jesienią. Zeszłą majówkę, pierwszego maja też tutaj otworzyłem. I w sumie miałem też takich siedem ryb w okolicach sześćdziesięciu, tam pojedyncze siedemdziesiąt centymetrów. Czyli w sumie wynik podobny jak teraz. Zostały jeszcze trzy godzinki łowienia. Pewnie coś jeszcze zmienię na delikatny kij, to coś dołowię.
Pod, pod nogami, nie?
No, blisko.
Guma czy wobler?
Mały jerk. I tak sobie trzcinki obławiam. Co jakiś czas coś tam skubnie. Co jakiś czas coś drobnica ucieknie. Czasem agresywniej weźmie, to się uda wyholować. Jeszcze się trochę pobawię i zaraz spróbuję jeszcze ostatnią sesję. Większe przynęty na głębszej wodzie. Może się tam coś ruszy.
A i tego. Nie piszcie, że kołowrotek rzęzi, bo wiem, że rzęzi. pięćdziesiąt godzin słonej wody. Trzeba go posmarować od nowa. Nie wiedziałem, że aż tak. To GoPro jeszcze strasznie wyostrza dźwięk, więc pewnie jest masakra. No ale innego nie mam przy sobie. No i założyłem trochę większą przynętę i nie pomogło. Znowu jeszcze mniejszy rozmiar bym powiedział. Ale już na castingu. Rybka numer osiem zaliczona. No nie chcą większych przynęt. Powiem wam, że na małego sliderka praktycznie każda ryba głęboko w pysku, pięknie wcięta. Teraz trzy razy z rzędu. To też nie jest duży, to, to, to jest jakiejś tam średniej wielkości przynęta, ale trzy razy nie wcięta, no ryba. Ciekawe. Teraz zmienię znowu na małą. Aż dziwne. Miałem chyba łącznie z sześć niewciętych brań na dużą przynętę, a na małe wcinałem wszystko. Ciekawe. Ciekawe są te ryby. No, mamy rybkę na dużą przynętę. Chyba trochę lepsza, czy nie? Tak, trochę lepsza. No, może siedemdziesiąt centymetrów. A może nie. Zaraz sprawdzimy. No dobra. Jeszcze do zdjęcia się nie nadaje. Choć trochę lepsza. Człowiek wypuszczony po zimie to się cieszy i z małych.
No nie zapowiadało się. Początek był taki słabiutki. Wszyscy narzekali, ale to trzeba swoje odczekać. Teraz cały czas, co jakiś czas coś bierze, także myślę, że zrobimy dwucyfrowy wynik. Ryba numer dziewięć. No brakuje jeszcze jakiejś wisienki na torcie już. Nie będę pazerny, takiej osiemdziesiątki i byłoby spoko. Pod samymi nogami odprowadził, zaatakował, ale nie wcięta rybka. Ale długo, długo nic się nie działo, z godzinę bez kontaktu. Na większą przynętę. No, co jakiś czas te ryby się robią aktywne. To było na tyle z dzisiejszego łowienia. Kończę, zostałem sam na wodzie. Do ostatniego rzutu liczyłem jeszcze, że coś fajnego wpadnie. Ilościowo było spoko. Coś tam się złowiło, porzucało. Jutro zmieniam jezioro. Będę dalej próbował ćwiczyć szczupaki. Żegnam Was w tej pięknej pogodzie. Do następnego.